Podcasty Rzeczpospolitej.
Macron grozi, von der Leyen chce negocjować. Jaką reakcję na cła wybierze Europa? Obniżka stóp procentowych możliwa już w maju. U E podpisuje umowę o partnerstwie z Azją Środkową. Indie i Chiny wciąż inwestują w węgiel. Jest piątek, czwartego kwietnia. Na Twój Biznes, codzienny podcast Rzeczpospolitej o gospodarce, zaprasza Bartłomiej Kawałek. Zachęcam do wykupienia subskrypcji na stronie R P kropka P L. Pamiętaj również o zaobserwowaniu kanału na platformach streamingowych i zasubskrybowaniu kanału na YouTube. Dzisiaj zaczynamy od reakcji na cła Trumpa. Wysokość ceł ogłoszonych przez prezydenta Stanów Zjednoczonych w środę okazała się być dużym zaskoczeniem dla wielu państw, szczególnie dla dotychczasowych sojuszników U S A, takich jak Japonia, Korea, Wielka Brytania czy w końcu Unia Europejska. Ta ostatnia już wcześniej zapowiedziała stanowczą odpowiedź. Jednak jak napisała w swoim oświadczeniu Ursula von der Leyen, cła odwetowe wobec U S A obecnie są na etapie konsultacji. I tonując nastroje dodała, że wierzy, iż nie jest za późno na negocjacje. Inaczej na sprawę zapatruje się prezydent Francji Emmanuel Macron, który uważa, że Unia Europejska powinna szybko i zdecydowanie uderzyć w U S A, koncentrując się na amerykańskich big techach oraz usługach, wskazując, że taka odpowiedź poprawi pozycję negocjacyjną Unii Europejskiej. Zdecydowanie spokojniej cła przyjęła Wielka Brytania. Nic dziwnego, gdyż jak wynika z wypowiedzi brytyjskiego sekretarza do spraw handlu Jonathana Reynoldsa, cła na brytyjski eksport mogą zostać wkrótce zniesione, bowiem przygotowywane jest porozumienie, które ma na celu wzmocnienie więzi gospodarczych między U S A i Wielką Brytanią. Na cła zareagowały również koncerny motoryzacyjne. Volkswagen poinformował, że nałoży dodatkową opłatę na wszystkie auta eksportowane do U S A. Jednocześnie wstrzymał tymczasowo transport aut z Meksyku do Stanów Zjednoczonych. Mercedes z kolei rozważa przeniesienie produkcji jednego ze swoich modeli do fabryki w stanie Alabama. Zaś Stellantis poinformował o planach tymczasowego wstrzymania części produkcji w Kanadzie oraz Meksyku. Co warto podkreślić, na cła póki co publicznie nie zareagowały najwyższe chińskie władze, a reakcja państwa środka ograniczyła się do lakonicznej wypowiedzi rzecznika Ministerstwa Handlu. Sam Xi Jinping czwartek spędził na sadzeniu drzew. Zieleń podobno uspokaja. I tu pytanie do Was. Jak na cła powinna zareagować Unia Europejska? Eskalując wojnę handlową, czy stawiając przede wszystkim na dialog? Weźcie udział w sondzie i piszcie w komentarzach.
Przechodzimy do Rzeczpospolitej. O gołębim zwrocie Rady Polityki Pieniężnej i prezesa Narodowego Banku Polskiego pisze Mikołaj Fidziński. W środę Rada Polityki Pieniężnej po raz siedemnasty zdecydowała o pozostawieniu stóp procentowych na dotychczasowym poziomie. Jednak jak pisze w Rzeczpospolitej Mikołaj Fidziński, w komunikacie Rady zauważyć można było zmianę. Tę zmianę potwierdził na czwartkowej konferencji prezes Narodowego Banku Polskiego Adam Glapiński, mówiąc o bardziej gołębim nastawieniu członków R P P, czyli sprzyjającym obniżce stóp. Prezes Narodowego Banku Polskiego zwrócił uwagę na niższą od oczekiwań inflację, inflację bazową oraz spadek dynamiki wzrostu wynagrodzeń, co jak stwierdził zmienia ogląd sytuacji. Tym samym, jak podsumował, w najbliższym czasie może pojawić się przestrzeń do obniżenia stóp procentowych. Być może nawet w maju. I to jest bardzo dobra wiadomość. Przechodzimy do skrótu najważniejszych informacji. Wynik netto przedsiębiorstw niefinansowych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniósł dwieście dwadzieścia trzy i pół miliarda złotych, co oznacza spadek rok do roku o ponad osiem procent. Spadek ten z naddatkiem zrekompensowały banki, notując wzrost zysku o ponad pięćdziesiąt procent rok do roku, poinformował G U S. Stopa bezrobocia rejestrowanego spadła na koniec marca do pięciu i trzech dziesiątych procenta, poinformowało Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Umowa pomostowa z U S A dotycząca budowy pierwszej polskiej elektrowni jądrowej zostanie podpisana za dwa tygodnie, poinformował pełnomocnik rządu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej Wojciech Wrochna. Według wstępnej oceny nowe amerykańskie cła mogą zmniejszyć polski P K B o cztery dziesiąte procenta. W ostrożnym uproszczeniu straty przekroczą dziesięć miliardów złotych, poinformował w czwartek premier Donald Tusk. Wypływamy na zagraniczne wody. Wskaźnik P M I dla sektora usług w strefie euro wzrósł w marcu do pięćdziesięciu jeden punktów. Trzeci miesiąc z rzędu rosła aktywność biznesowa i pierwszy raz od lipca ubiegłego roku wzrosło zatrudnienie. Co istotne, wskaźnik wzrósł zarówno dla Francji, jak i Niemiec, choć spadająca aktywność biznesowa w Niemczech może niepokoić. Microsoft wycofuje się z inwestycji w centra danych. Według raportu Bloomberga Microsoft w ostatnim czasie wstrzymał bądź zrezygnował z realizacji kilkunastu projektów budowy baz danych na całym świecie. Analitycy amerykańskiego banku inwestycyjnego T D Cowen wskazują, że główną przyczyną ograniczenia inwestycji jest nadpodaż infrastruktury obliczeniowej. Sam rzecznik Microsoftu przyznał, że firma skorygowała swoje plany, jednak nie poinformował, z czego zmiana planów wynika. Co warto dodać, wstrzymanie budowy centrów danych o mocy około dwóch gigawatów negatywnie wpłynąć może między innymi na amerykańskich producentów półprzewodników, takich jak Nvidia.
W Samarkandzie w czwartek odbyło się spotkanie przywódców U E i Uzbekistanu, zapowiadające podpisanie umowy o wzmocnionym partnerstwie i współpracy. Zaś w piątek odbyć ma się pierwszy szczyt Unii Europejskiej i Azji Środkowej, podczas którego podpisana ma zostać deklaracja o wzmocnieniu współpracy U E z państwami Azji Środkowej. Co chyba najbardziej istotne, w Samarkandzie podpisane ma zostać również porozumienie dotyczące surowców krytycznych, poinformował portal Euronews. Co warto podkreślić, region Azji Środkowej jest bogaty w szeroką gamę surowców, w tym między innymi lit, nikiel, antymon, uran czy tytan. Porozumienie w tej sprawie wpisuje się w strategię U E mającą na celu dywersyfikację dostaw kluczowych surowców. Wcześniej podobne umowy U E podpisała między innymi z Meksykiem, Kanadą, Australią czy Namibią. Wojownicy I T z Korei Północnej sieją postrach w Europie. Jak wynika z analizy Google Threats Intelligence Group, północno-koreańscy pracownicy I T podszywają się pod freelancerów i infiltrują europejskie firmy. W analizie czytamy, że nielegalna działalność opierająca się między innymi na wykradaniu danych służy finansowaniu północno-koreańskiego reżimu, informuje agencja Reutera. Strategiczne partnerstwo Tajlandii i Indii. W czwartek w Bangkoku premierzy obu państw podpisali umowę o strategicznym partnerstwie. Tajlandia i Indie mają zacieśnić współpracę przede wszystkim w dziedzinie obronności oraz zaangażować się w przyspieszenie ukończenia kluczowego projektu infrastrukturalnego w tym regionie świata, czyli budowy tysiąc trzystukilometrowej autostrady łączącej oba państwa, która z różnych względów nie została finalnie zakończona. Droga umożliwi połączenie najludniejszego kraju świata z Azją Południowo-Wschodnią, wzmacniając wymianę handlową i współpracę gospodarczą pomiędzy regionem i Indiami. Współpraca i planowany rozwój infrastruktury transportowej ma swój kontekst geopolityczny, bowiem Chiny w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku mają uruchomić szybkie połączenie kolejowe pomiędzy prowincją Yunnan a stolicą Tajlandii, Bangkokiem. Indie i Chiny węglem stoją. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku moc zainstalowana w elektrowniach węglowych wzrosła o blisko dziewiętnaście gigawatów. To, jak wskazuje Global Energy Monitor, przyrost najsłabszy od ponad dwóch dekad. Jednak należy zwrócić uwagę, że pomimo wygaszania co roku kolejnych elektrowni węglowych na całym świecie, moce węglowe wciąż rosną. W głównej mierze za sprawą Chin oraz Indii. Tym samym od podpisania porozumień paryskich moce zainstalowane w elektrowniach węglowych wzrosły o trzynaście procent. To wynik między innymi wzrostu zapotrzebowania na energię elektryczną, którego nie są w stanie pokryć odnawialne źródła energii oraz braku możliwości egzekwowania międzynarodowych porozumień dotyczących polityki klimatycznej.
Przechodzimy na parkiet. W dzisiejszym parkiecie o trzęsieniu ziemi na giełdach pisze Hubert Kozieł. W czwartek przez światowe giełdy przetaczała się fala wstrząsowa, będąca reakcją na cła ogłoszone przez Donalda Trumpa. Na Wall Street czwartkowa sesja zaczęła się od dużych spadków. Nasdaq tracił ponad cztery procent, D J I ponad dwa i pół procent, zaś S and P spadał o ponad trzy procent. Największe spadki notowały akcje spółek, które do tej pory mocno zyskiwały na globalizacji. Mowa tu o Nike, Apple czy Tesli. Nie inaczej sytuacja wyglądała na europejskich i azjatyckich parkietach. W czwartek traciły również kryptowaluty oraz złoto, które rano ustanowiło nowy rekord, by później osunąć się poniżej poziomu trzech tysięcy stu dolarów za uncję. Co czeka rynki w najbliższej przyszłości? Eksperci są zdania, że trudno orzec, w jakim kierunku sytuacja będzie się rozwijała z powodu wielu niewiadomych. Jednak Caitlin Brooks z X T B tłumaczy, że w krótkim okresie amerykańskie akcje pozostaną pod presją. A dopóki Trump nie ogłosi, że nie będzie nakładać już dodatkowych ceł, europejskie i brytyjskie akcje będą nadal przewyższały rynki amerykańskie. Czas na dane z rynku. WIG dwadzieścia na koniec sesji traci ponad cztery procent, DAX traci trzy procent, F T S E ponad półtora procenta. Rzut oka za ocean, S and P traci blisko pięć procent, D J I cztery procent, Nasdaq sześć procent. Bitcoin spada do osiemdziesięciu dwóch tysięcy dolarów. Surowce, złoto, uncja spada do trzech tysięcy stu dolarów. Cena baryłki ropy Brent spada poniżej siedemdziesięciu dolarów. Waluty. Euro kosztuje cztery złote i dwadzieścia trzy grosze. Dolar trzy złote i osiemdziesiąt trzy grosze. Przechodzimy do kalendarium. Dzisiaj wynikami za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok pochwali się Develia. U S A publikacja danych o stopie bezrobocia w marcu. W Niemczech o zamówieniach w przemyśle w lutym. We Francji o produkcji przemysłowej również w lutym. Na dziś to wszystko. Serdecznie zachęcam do wykupienia subskrypcji na stronie R P kropka P L, bo właśnie dzięki Wam możemy produkować takie podcasty jak ten. Dobrego weekendu i do usłyszenia w poniedziałek.